Siemano wszystkim, D C Jim z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny unboxing paczuszki, chyba już ostatni przedmiot tutaj się znajduje, nie sprawdzałem, więc y, dlatego tak mówię, że chyba. Już go wyciągam. No i tutaj puściutko, nic nie widzę. I co tu ja widzę? Jest to etui do mojego tableciku, w końcu się doczekali, doczekałem i doczekaliście się. Jak widać, powinno pasować. E, niby do tego modelu, tak? Zobaczymy. Zobaczymy, czy mnie nie oszukali. A już sobie tutaj ścieram folijkę. Wyciągam go. O. Ładnie się prezentuje. Taka, nie wiem, alcantara to się nazywa, taka sztuczna skóra. Ale przyjemne w dotyku, takie ciepłe. Fajnie. A jak to jest na rzepy? Na magnesy. O, fajnie, na magnesy. Tu mamy magnes oraz tutaj. A tu mamy styropian. <laughs> Fajny tablet w środku, nie? Styropianowy. Dobra, to sobie wyciągnę. A tutaj takie, można powiedzieć, trochę takie zamszowawe w środku. Nie wiem, czy dobrze widać tutaj wszystko. No i co do tego, tu możemy oczywiście sobie wsunąć nasz tablet, ale to wszystko na osobnym materiale będzie. I tu jakoś, no zaraz muszę się to ogarnąć, bo dokładnie nie wiem, jak to się robi. Aha, chyba w ten sposób. Żeby przy okazji sobie nie popsuć, bo to też, że jest możliwość schowania tabletu, otworzenia sobie go tak w ten sposób i czytania książkę, też miał być motyw, że tutaj właśnie to jest łamane, ta strona ta otwierana. Można to sobie jakby tak złamać i użyć jako, o, właśnie chyba w ten sposób. Tu mamy taki, ale tu zapało ładnie światło mi teraz, o, taki dzyndzelek, pod który się wkłada to nasze wieczko, można powiedzieć. No i w ten sposób mamy taki kształt trójkąta. No i do tego można by tutaj klawiaturę podsunąć sobie i mamy taki mini netbook w sumie z, z Androidem, no bo to nie, nie ma innego systemu, może sobie <laughs> zainstalujemy Windowsa. No ale tak czy inaczej, mamy tutaj miejsce na głośniki tutaj wycięte. Z drugiej strony tak samo, miejsce na aparat. Z drugiej strony też jest miejsce na aparat, widać prześwit, o właśnie tutaj. Na klawisze, czy też na sloty pamięci. Nie, na sloty pamięci tutaj nie ma, żeby wyciągnąć, więc trzeba cały tablet wyciągnąć. Tylko dostęp do klawiszy mamy, do blokowania i głośności. Więc tutaj to by było na tyle. Jak tutaj się już przełączam na drugą kamerkę.
No i tak prezentuje się nasz, nasze etui. Bardzo fajnie mi się, bardzo mi się podoba. Ale jestem ciekaw, jak będzie się prezentował tablet w środku, ale tutaj poczekamy z tym do następnego materiału. Specjalnie poczekam z tym, więc trzymajcie się i do zobaczenia.